Dzień dobry Państwu o poranku. Jest to już trzeci odcinek z cyklu Rozważania przy goleniu, czy OSIŃSKI przy goleniu. Cały czas czekamy na, na atrakcyjny tytuł tego cyklu. A jest to cykl, w którym opowiadam historie, które mogą stać się inspiracją do tego, żeby coś zmienić w swoim życiu, żeby polepszyć to życie, albo żeby wyjść z takich trudnych sytuacji, w których na przykład jesteśmy teraz. No i y, ostatnio zamieściłem na moim kanale YouTube, do którego e, zasubskrybowania serdecznie zapraszam, zamieściłem wywiad z Tomkiem Cioskiem, który opowiedział mi trochę o mentalności Azjatów. Rozmawiałem też na ten temat z Maciejem Gnyszką, prezesem towarzystw biznesowych, i mi się zawsze wydawało, i im też, że Polacy są ze swoim kombinowaniem, ze swoimi, powiedzmy, ze swoją kreatywnością, są mistrzami przedsiębiorczości, mistrzami świata przedsiębiorczości. Ale jak zaczęli współpracować z Azjatami, to się okazało, że to wcale nie jest prawda. I nawiązali współpracę z doktorem Wongiem. Doktor Wong jest, jest inwestorem, jest mentorem, jest nauczycielem i ma dla siebie bardzo ciekawy model biznesowy, bo on uczy, on uczy, e, właści- on uczy i wychowuje właścicieli firm, w które potem inwestuje. Tak jak dosłownie jak szkółka Barcelony. Jedną z takich jego uczennic była prawniczka, która w rozliczeniu za usługi dostała udziały w zoo. Ale ponieważ ten model biznesowy był bardzo prosty i polegał głównie na sprzedaży biletów i sprzedaży popcornu, no to ten biznes kompletnie się nie rozwijał. I ona poprosiła doktora Wonga, swojego nauczyciela i mentora, o wsparcie i zaproponowała mu, aby został wspólnikiem tego biznesu. I tutaj właśnie, tak jak moi, moi koledzy mówili, Azjaci różnią się od Polaków tym, że jak oni mają problem, że jak Polacy mają problem, no to szukają kredytu, rozwiązania poprzez kredyt. E, czyli a Azjaci szukają wspólnika do tego biznesu. A Polakom wspólnik się kojarzy jak z nowymi problemami, z nowym problemem, a nie z rozwiązaniem tych, tych problemów. No i doktor Wong stworzył model biznesowy oparty na wielu płaszczyznach. Przyjrzał się temu zoo, zobaczył, jakie to zoo ma potencjał. Jaki to zoo ma potencjał? No i po pierwsze tak, okazało się, że to zoo posiada licencję na import zwierząt z całego świata.
No i zaczęli, a na imporcie zwierząt można całkiem nieźle zarobić. I zaczęli sprowadzać zwierzęta z całego świata. Oprócz tego nie sprzedawali tych zwierząt, bo te, te zwierzęta spro-, sprowadzali nie tylko do siebie, ale również do innych zoo. Ale te zwierzęta nie były sprzedawane, tylko oni je leasingowali. Te zwierzęta były leasingowane, a rata leasingowa to był udział w obrocie wygenerowanym przez to zwierzę właśnie. Kolejną rzeczą jest to, no, że, że zwierzęta nie żyją wiecznie i że one padają. A padłe zwierzę należy do leasingodawcy, a nie do leasingobiorcy. Czyli ten leasingodawca może zarobić jeszcze na tym zwierzęciu. Czyli e, to truchło zwie-, zwierzątka można sprzedać na części po prostu. Czyli, nie wiem, róg nosorożca. W medycynie chińskiej e, tam zacierają łapki, żeby coś takiego dostać. Róg nosorożca na przykład, e, kopyto antylopy i tak dalej, i tak dalej. Skórę zwierzaka. Także na tym wszystkim można zarobić. Oprócz tego kolejnym elementem tego modelu biznesowego było to, że oni tam posadzili las. Las szybko, e, las takich, e, powiedzmy, roślin, szybko rosnących roślin do użytku w przemyśle farmaceutycznym. Czyli te liście, tam jakieś inne rzeczy. I to bardzo szybko rosło i dawało im ogromne dochody dla przemysłu farmaceutycznego. Oprócz tego w tym miejscu, w tym pięknym lesie e, postawili e, hotel w takim modelu e, kondo, w pięknych okolicznościach przy, przyrody, gdzie ludzie, którzy tam przyjeżdżali, e, no, byli jak na safari. Po co jechać do Afryki, jak można pojechać sobie do takiego hotelu, do zoo, na terenie zoo i tam sobie pomieszkać przez tydzień czy przez dwa tygodnie z, nie wiem, z, e, z żyrafami, z nosorożcami, <laughs> ze słoniami i, i tak dalej. Ale to nie wszystko, bo oprócz tego oni jeszcze wpadli na pomysł, żeby tam stworzyć dinozaurarium, które stało się niesamowitą atrakcją. Ale to dinozaurarium, no oczywiście nie było stworzone z naturalnych dinozaurów, tylko oni kupili Roboty, które te dinozaury e, udawały. No i te dinozaury przyciągały i przyciągają niesamowite ilości dzieci. To jest niesamowita atrakcja. No i oprócz tego pamiątki, gastronomia, ale ponieważ to zoo cieszyło się ogromną popularnością, to ci franczyzobiorcy tej gastronomii, to oni się tam bili po prostu, żeby w tym zoo być. I ponieważ była tam rekordowa sprzedaż biletów i rekordowa frekwencja. No i ten tradycyjny model biznesowy, czyli bilety, okazało się, że frekwencja jest ogromna, pomimo tego, że bilety są koszmarnie drogie tam. I na tylu płaszczyznach można było zarobić. I ktoś mówi, że jest to widzenie optymistyczne, tylko że optymista widzi szklankę do połowy pełną, a doktor Wong zamiast szklanki zobaczył tam wodociąg, przez który płynął strumienie dochodów. E, nie musicie mi wierzyć na słowo, ponieważ warto przyjrzeć się temu, jak doktor Wong uczy takiej niesamowitej kreatywności przedsiębiorców. I doktor Wong będzie na seminarium w Polsce, ale o tym, jak, że tak powiem, go złapać, to w opisie tej historii, w opisie tego filmu będziecie mieli link do, do, do miejsca, gdzie można zobaczyć, czy to jest dla Was. Można tam zadzwonić, albo oni do Was zadzwonią, jak zostawicie swój, swój numer telefonu i wtedy będziecie mogli z nimi porozmawiać i, i stwierdzić, czy to jest dla Was. Dziękuję Wam bardzo serdecznie, no i do zobaczenia do następnej historii i do następnego golenia. Wszystkiego dobrego. Hej, hej!